Cześć kochani, z tej strony Renata. Dzisiaj zapraszam Was na pierwszą odsłonę moich inspiracji z kolekcji Mintay Papers Written Memories. Miał być trochę większy projekt na początek, ale małe komplikacje były i dlatego zrobimy sobie razem kartkę. Kartkę na nowych bazach, które możecie już dostać w sklepie. Są to bazy Shadow Card. One mają wycięte w środku, tak jak widzieliście, albo koło, albo prostokąt. Ja wybrałam prostokąt, dlatego że nie mam wykrojnika koła w takim rozmiarze, mam niestety mniejsze. Czas najwyższy zaopatrzyć się w większe wykrojniki albo znaleźć mój cyrkiel do wycinania kółek. Gdzieś mam fajny z Olfy, ale nie wiem gdzie, a ręcznie, w sensie nożyczkami nie chciało mi się wycinać, bo bałam się, że coś sknocę i będę musiała kolejny projekt robić. A tak prostokąt trochę łatwiej wyciąć niż koło. Ok, docięłam sobie tutaj papiery, będę oklejała bazę z każdej strony. Baza, tak jak mówiłam, na płasko ma 15 na 15 centymetrów, a ten element, taki pop-up, ma 13,5 na 15 centymetrów. Czyli docięłam sobie odpowiednio mniejsze papiery. Na wierzchu myślę, że będzie dosyć prosta kompozycja. Tu dobieram sobie wstążkę, którą będę związywała tą kartkę. Będzie to jednocześnie element ozdobny, ale też wstążka będzie przytrzymywała tą kartkę, żeby się nie otwierała. Co prawda nie powinna się otwierać, ale jak się da tam do środka za dużo tych elementów takich na dystansie, no to trochę może odstawać, dlatego zabezpieczyłam sobie kartkę tak wstążką, tak żeby ją można było zawiązać. No i właśnie jednocześnie będzie to jakiś tam element ozdobny, bo nie planuję robić dużej kompozycji na kartce. Na początku miała być tylko taka płaska kompozycja z elementów powycinanych z kolekcji. Później jeszcze postanowiłam dołożyć kwiatek z foamiranu, bo jakoś tak brakowało mi czegoś.
I ostatecznie wyszło moim zdaniem fajnie. Mam nadzieję, że Wam też się będzie podobało. Tutaj po lewej stronie na pewno umieszczę jakieś życzenia i tutaj przyklejam sobie papier na całą stronę, chociaż można by było zostawić tam ten mały fragment, gdzie będę doklejała sobie to skrzydełko, ale ja stwierdziłam, że przykleję taki papier około 15 na 15, dokładnie 14,8 na 14,8, tak żeby powstała malusieńka ramka. Z przodu też przyklejam pierwszą warstwę na płasko i ta wstążka będzie dopiero pod tym drugim elementem, który podklejam sobie na białej kartce. Ten mały element ma wymiary 12 na 12, czyli powstała mi taka dosyć duża ramka, ale zależało mi na tym właśnie, żeby było widać ten piękny papier. To chyba ten w kwiaty papier to jest mój ulubiony, bo on jest taki bardzo uniwersalny, bo te wszystkie papiery z takimi dużymi grafikami, no to moim zdaniem ciężkie są do wykorzystania, są typowo na LO, których ja nie robię. W albumach dużych dosyć fajnie można je wykorzystać, no ale trzeba uważać, żeby nie poobcinać tych grafik. Tak samo w małej kolekcji fajne są te strony takie mocno zdobione, bo tak naprawdę można przykleić taką stronę, dodać napis i już jest kartka bardzo prosta. Więc myślę, że ten mały bloczek u mnie głównie tak będzie wykorzystany, ewentualnie na jakiś mniejszy album, taki typowo layoutowy, jak już widzieliście w moim wykonaniu. I tutaj zobaczcie, co ja robię. Odrysowuję sobie na takim samym arkuszu, jak jest pod spodem ten prostokąt i wycięłam sobie już nie jako prostokąt, tylko zostawiłam trochę tych elementów z arkusza. Tutaj jeszcze doklejam dodatkowe jakieś tam elementy, żeby było bardziej przestrzennie. Tutaj można się pobawić z większą ilością elementów tam w środku takich pop-up. Ja tylko umieszczę na takim elemencie maszynę do pisania. Zaraz zobaczycie, jak to zrobię. Tutaj dopasowuję jeszcze, nie jakoś tak nie bardzo mi pasuje ta kompozycja. Gdzieś mi coś tutaj chce, żeby było trochę widać tej spod spodu, ale jednocześnie trochę na wierzchu, ale wreszcie udało mi się dopasować. I ten pozostały element wykorzystam sobie tutaj na dole, tak żeby też powiedzmy było trochę 3D. I tutaj, tak jak widzicie, przyklejam sobie taki mały element pop-up, tak żeby ta maszyna do pisania była też tak trochę w powietrzu, nie na płasko przyklejona tam w środku. I teraz sklejam. Posmarowałam klejem skrzydełka. Wiem, że niektórzy używają do tego taśmy, ale jak ktoś mnie zna, to wie, że ja taśmy raczej nie używam. Moim zdaniem klej jest dużo trwalszy, jeżeli chodzi o papier. Tutaj pozwoliłam, żeby te skrzydełka trochę przeschły. Wcześniej tu tego nie widzieliście, ale oczywiście przygniotłam je książkami na chwilę, tak żeby ten klej związał. I teraz będę budowała jakąś tam niewielką kompozycję z elementów, które są wycięte przeze mnie lub tych elementów, które już są w kolekcji wycięte. Chciałam Was przeprosić za to światło, ale nagrywam tutaj pierwszą część filmu w nocy, a nie mam jakiegoś tam super profesjonalnego oświetlenia. Za chwilę zmieni się trochę kolorystyka, bo resztę filmu będę nagrywała w dzień. Ten fragment to jest nagrywany w sumie późno, późno w nocy albo wcześnie rano. Nie wiem, jak nazwać godzinę drugą, trzecią nad ranem. Więc dlatego takie światło. Później już będzie dalsza część filmu w świetle dziennym, więc trochę kolory też się pozmieniają. Środek zrobiony i teraz zajmę się zewnętrzną okładką. I tutaj zbuduję kompozycję z elementów wyciętych z kolekcji i z mojego kwiatucha z foamiranu. I tak zastanawiałam się, jakie napisy tu dać, bo ja nie przepadam za napisami w języku angielskim, wolę w języku polskim. Ale tak dosyć fajnie mi się tutaj zgrały tutaj te napisy na elementach tych takich tekturkach do przyklejenia.
Są albo na layouty, albo do takiego albumu pamiętnika super by się nadawały i taki jest w planach do zrobienia. Co prawda nie wyszło, zobaczymy czy mi wyjdzie i czy Wam go pokażę, czy zrobię coś innego. Ale naprawdę te napisy tam są fajne do takiego albumu pamiętnika. A na kartkę to tak już troszkę mniej, ale coś udało mi się wybrać i to ten napis z przodu łączy się z napisem, który jest w środku i myślę, że nawet fajnie wyszło. I myślę, że ta kartka byłaby fajnym prezentem dla kogoś, kto lubi pisać listy. Co prawda teraz już rzadko się pisze listy. Wszyscy piszą SMS-y, maile, ale myślę, że z tym napisem, no to na przykład dla jakiejś ukochanej, która wyjeżdża i do tego jakaś super papeteria i można pisać listy miłosne. Okej, trochę się rozmarzyłam i rozgadałam, a tu kompozycja się tworzy. I już prawie kartka gotowa. Tak niewiele trzeba, kilka elementów do wycięcia i jeden kwiatuszek i jest fajnie. Tutaj do tego jeszcze właśnie będzie ten napis. Napis podkleję na kawałku papieru, który gdzieś tam mi został z odcinania. Trochę go wytuszowałam takim brązowym tuszem i przyklejam sobie na dystansie. Będzie najpierw napis na dystansie na tą ramkę i później jeszcze też będzie dodatkowy dystans. Jeszcze tu gdzie niegdzie na kartce tam możecie zobaczyć takie chlapania. Ogólnie tutaj w kompozycjach są takie fajne granatowe chlapania. Niestety no moje nie są aż takie granatowe. Nie mam takich farbek. Zrobiłam chlapania taką mgiełką, którą dawno, dawno temu kupiłam w Lidlu. I to ja nie mam ogólnie, nie jestem mediowa, więc nie mam za dużo takich preparatów, ale te chlapania wyszły troszkę jaśniejsze, ale i tak to fajnie wygląda.
Ostatnie szlify, dokładanie kwiatków i listków. Jak dla mnie troszeczkę w tej kolekcji w dodatkach jest za mało kwiatów, ale to dlatego, że ja po prostu lubię w kompozycjach kwiaty. Fajnie by było, gdyby jeszcze był dodatkowy arkusz tylko i wyłącznie z kwiatami. Chociaż pewnie w tych dodatkowych bloczkach z elementami do wycinania znajdziemy podobne kwiaty pasujące do kolekcji. Ok, kartka skończona. Tak się prezentuje. Myślę, że fajnie wygląda taki element pop-up. Jeszcze dodatkowo można się właśnie pobawić w środku tymi dodatkowymi elementami pop-up. Mi się bardzo podoba ta forma. Myślę, że jeszcze ją zrobię. A tu pokazuję Wam kawałek drugiego projektu. Mam nadzieję, że wyjdzie i go pokażę. Pozdrawiam Was serdecznie, Renata.